Cześć, pokażę Wam dzisiaj, jak można wymienić kółka w Hot Wheelsie na dwa sposoby. Do tego celu użyjemy sobie dzisiaj dwóch Hot Wheelsów, czyli Nissana S piętnaście z bodykitem Liberty Walka i Alfy Romeo G T V sześć z silnikiem trzy zero. Na S piętnaście pokażę Wam, jak wymienić kółka z rozwiercaniem Hot Wheelsa, a na Alfie wymienimy kółka bez rozwiercania. No i zaczynając, najpierw musimy sobie wyjąć Hot Wheelsa z blistra, więc pokażę Wam, jak to zrobić. Pierwszą, najpopularniejszą metodą na otwarcie Hot Wheelsa byłoby po prostu oderwanie blistra. Ale ja wolę do tematu podejść trochę inaczej. Do otwarcia Alfy użyję sobie nożyka modelarskiego, ale równie dobrze możecie wziąć zwykłego tapeciaka i po prostu rozetniemy dół blistra. Dobra, i z tak rozciętego blistra po prostu podnosimy, samochodzik wypada. Jest to zrobione moim zdaniem bardzo fajnie, estetycznie. Hot Wheelsa w razie co zawsze można schować z powrotem. Metoda numer dwa, czyli zastosowanie zmywacza do paznokci lub acetonu technicznego. Hot Wheelsa sobie odwracamy i smarujemy boczki i dół. Smarować możecie pędzelkiem lub możecie do tego użyć wacik. No i co ważne, tego acetonu albo zmywacza dajemy bardzo dużo. Naprawdę trzeba solidnie dać. Ok, po pewnej chwili będzie widać, że tutaj przód namógł, więc jak namoknie wszędzie, gdzie trzyma plastik, to będzie można spróbować go oderwać. Jak już wszystko nam fajnie podmokło, to możemy spróbować podważyć. No i w moim przypadku bardzo ładnie się odkleiło. I mamy wyjętego Hot Wheelsa. Ok, zaczniemy sobie od wheel swapa, który jest prostszy do wykonania moim zdaniem, a do tego celu będziemy potrzebować kółek, które mają oś osobno. Na krajen kropka p l możecie dostać kółka ze stałą osią oraz takie, które mają oś osobno. Wtedy w zestawie dostajecie pięć pinów, trzy ośki, no i cztery kółka. Ok, aby zrobić wheel swapa bez rozwiercania Hot Wheelsa, potrzebne Wam będą jakieś obcęgi. No i po prostu wsadzamy pod kółko, no i kółko trzeba obciąć. Ja lubię sobie tutaj przytrzymać kciukiem i palcem wskazującym, żeby nie strzelić sobie śrubką w oko. Ściskamy. No ja lubię trochę prawo-lewo pokręcić. O, strzeliło. I kółko mamy, kółko mamy ściągnięte, więc teraz robimy to samo z kółkiem przednim. Ok, kółka przednie jak i tylne mamy zdjęte, czyli można przystąpić do wheel swapa. No i żeby wymienić kółka, będziemy musieli tego małego pina wsadzić w tą ośkę. Można to zrobić w zasadzie na dwa sposoby. Pierwszy z nich to byłoby użycie kleju błyskawicznego typu kropelka albo klej z pudzianem.
Polska górą! Polska górą!
Ale kółka można też wymienić bez używania kleju i do tego sposobu przydadzą nam się dwie pary szczypiec. No i po prostu jednymi szczypcami łapiemy sobie pina przy główce, a drugimi lekko go zaginamy. Gdy już lekko wygięliśmy pina, możemy wsadzić go w ośkę, a ośkę przełożyć przez kółko. Teraz wystarczy ośkę przełożyć przez Hot Wheelsa i z drugiej strony zrobić dokładnie to samo. No i jak widzicie, w ten sposób jesteśmy w stanie wymienić kółka w Hot Wheelsie w bardzo fajny, szybki sposób, bez używania kleju. A Hot Wheels z tak wymienionymi kółkami wygląda o niebo lepiej niż taki na plastikowych.
Ok, przejdziemy sobie teraz do drugiej metody, czyli rozwiercenie Hot Wheelsa, a przydadzą nam się tutaj kółka ze stałą osią. Narzędzia, jakie nam się przydadzą, to wkrętarka. Do wyciągnięcia kółek z Hot Wheelsa ja lubię użyć zakrzywionej pensety, ale myślę, że jesteście w stanie obejść się bez tego. Jeśli chcecie zrobić to naprawdę profesjonalnie, to przyda się Wam gwintownik w rozmiarze M dwa. No i jakiś zestaw wierteł. Ja konkretnie używam wiertła półtorej milimetra oraz pięć milimetrów. Ale na internecie widziałem, że ludzie często używają wierteł w rozmiarze od trzech i pół do czterech i pół milimetrów. Czasami przydatna może być taka mini szlifierka akumulatorowa. Ja jak widać mam z takiej firmy, ale na internecie znajdziecie wiele innych. Popularna firma, która produkuje tego typu mini szlifierki, to Dremel. No i zaczynamy. Ja lubię zacząć sobie od wiertła półtorej milimetra i po prostu lekko wiercić się w nita. Do wiercenia stosujemy niskie obroty. Ok, środek nita mamy już zaznaczony, więc teraz zmieniamy wiertło na pięć milimetrów, no i rozwiercamy Hot Wheelsa. Tutaj ponownie stosujemy wolne obroty, no i możecie zapytać się, jak długo wiercić. Wiercimy tak długo, aż nit nie odsłoni nam plastiku. Tutaj Wam pokażę, kiedy ta głębokość już jest ok. Po lewej stronie jeszcze nawiercone jest zbyt płytko, a po prawej idealnie. Ok, jak już mamy rozwierconego Hot Wheelsa, to po prostu możemy go sobie rozłożyć. Ja lubię często sobie tutaj palcem popchnąć w szybkę, ewentualnie złapać za kółka, pokręcić prawo-lewo, aż się rozłoży. Do wyjęcia kółek z Hot Wheelsa, tak jak wcześniej mówiłem, lubię użyć sobie takiej wygiętej pensety. A te małe ząbki plastiku możecie po prostu wyciąć albo wziąć wkrętarkę, no i wiertłem trochę je zeszlifować. Wtedy kółka powinny łatwo zejść. No i co, do wheel swapa bierzemy sobie kółeczka z krajen kropka p l. No i przednia i tylna oś, jak widać, po prostu powinna nam łatwo dać się wkliknąć. No jak już mamy tak osadzone kółka, to moglibyśmy po prostu złożyć Hot Wheelsa, bo czasami fajnie on się składa tak na klik. Ewentualnie można by na nity dać trochę kleju i też fajnie by się to trzymało. No ale ja wolę podejść do tematu trochę bardziej profesjonalnie, czyli pogłębić tą dziurę półtorej milimetrowym wiertłem, później ją nagwintować i fajnie będzie można skręcić Hot Wheelsa śrubkami. Ja teraz sobie pogłębię tą dziurkę wiertłem półtorej milimetra. Jeśli nie wiecie, jak głęboko wiercić, to przyłóżcie sobie wiertło do nita i na wiertle naklejcie sobie kawałek taśmy, na przykład izolacyjnej, tak żeby po prostu nie przewiercić się na wylot. No i teraz ponownie na wolnych obrotach po prostu pogłębiamy sobie tą dziurę. Ok, ja to sobie rozwierciłem na głębokość około czterech, może pięciu milimetrów. No i teraz trzeba zrobić w tym gwint. Do zrobienia gwintu używam gwintownika w rozmiarze M dwa. No i tutaj bardzo ważne jest wyczucie, czyli wsadzamy, patrzymy, żeby był od tej strony kąt prosty, jak i od tej kąt prosty. Kręcimy tak naprawdę do pierwszego oporu. Bardzo łatwo jest taki gwintownik złamać, więc naprawdę potrzebne jest tutaj wyczucie. Patrzymy, czy załapał dobrze. Jak jest troszeczkę krzywo, może być, ale byle nie za krzywo. No i się wkręcamy, aż poczujemy opór.
O, tutaj czuję już wyraźnie, że oporuje, więc odkręcam i zrobimy to samo z tyłu. Przed gwintowaniem tyłu warto upewnić się, że na gwintowniku nie zostały skrawki metalu. Jeśli zostały, no to trzeba je usunąć. Do skręcenia Hot Wheelsa z powrotem użyjemy sobie podkładek M dwa oraz śrubek M dwa. Jeśli chodzi o śrubki, to tak naprawdę im krótsza, tym lepsza. Te, które ja tutaj posiadam, to cała śrubka ma około trzech milimetrów. No to co? Hot Wheelsa składamy z powrotem. O, on czasami jak się go fajnie rozwierci, trzyma się tak na wcisk. Naprawdę nie musiałbym go teraz skręcać, bo i tak fajnie się trzyma. No ale żeby było wszystko fajnie, profesjonalnie, to sobie go skręcimy i tak. Czyli bierzemy podkładeczkę, śrubkę, no i wkręcamy to w wcześniej przygotowany gwint. Przy wkręcaniu też patrzcie, żeby nie wkręcić zbyt mocno, bo można przekręcić gwint, to jest wszystko malutkie, więc do pierwszego oporu tylko. No i tak mamy profesjonalnie wymienione kółka. Dół jest nagwintowany ze śrubkami, no i moim zdaniem taki Hot Wheels wygląda o wiele lepiej niż taki na fabrycznych kółkach. No i jako bonus pokażę, jak sobie radzić w przypadku, gdy Hot Wheels jest węższy bądź szerszy niż te standardowe plus minus dwadzieścia pięć milimetrów. W przypadku Volvo taka ciekawostka, jest on z przodu tylko na jednego nita i z tyłu tutaj na zaczep. Niektóre Hot Wheelsy tak po prostu mają, więc sobie go odkręcimy. Jak sobie przestawimy kółka tutaj na równo ze Skyline'em, to widać, że Skyline jest tam te dobre dwa milimetry szerszy. Więc co zrobiłem tutaj? Kółka ze stałą osią rozciąłem na pół, każde skróciłem, no i po prostu przykleiłem na kropelkę, tak żeby trzymały się na sztywno. Ten biały nalot, no to jest właśnie nalot od kropelki, więc może nie wygląda to od środka za dobrze, ale z zewnątrz wszystko jest ok. Więc w ten sposób możecie sobie poradzić, jeśli baza waszego Hot Wheelsa jest na przykład zbyt wąska lub zbyt szeroka. Mam nadzieję, że teraz już wiecie, jak wymienić kółka w swoim Hot Wheelsie. No i pamiętajcie, na stronie krajen kropka p l możecie kupić Hot Wheelsa z już gotowymi, wymienionymi kółkami przeze mnie. Jeśli jednak nadal macie jakieś wątpliwości co do wheel swapów, no to śmiało piszcie komentarze i nie zapomnijcie zostawić kciuka w górę i subskrypcji. Dzięki, cześć!